Cześć, witam znów z nad Wisły. Tym razem pokażę Wam kolejny zestaw do gotowania w terenie. Będzie to oczywiście kubeczek z pokrywką ze stali nierdzewnej, w którym tym razem zmieścił się palnik spirytusowy i taka składana podstawka z, również ze, ze stali. Producent przewidział dwie funkcje tej podstawki. Albo możemy gotować w niej na stałym paliwie w tabletkach, czyli z znanej heksaminie, urotropinie. Ewentualnie możemy używać palnika spirytusowego. Najpierw Wam pokażę, jak złożyć podstawkę po to, żeby używać paliwa w tabletkach. Do tego służy taki talerzyk, który montujemy w tych czterech ściankach. O, w ten sposób. Tu jest taki zatrzask. O. Uzyskujemy taką miniaturową kucheneczkę. W środku jest talerzyk z takimi wgnieceniami, na których kładziemy tabletkę paliwa, tak żeby tabletka miała dopływ powietrza również od spodu. Na tym możemy już postawić kubeczek z pokrywką i gotujemy w ten sposób. Druga opcja to użycie palnika spirytusowego. Wygląda on tak. Do środka nalewa się spirytusu lub denaturatu, no alkoholu jakiegoś wysokoprocentowego, alkoholu skażonego, bo taki jest najtańszy. I wtedy używamy tej podstawki w ten sposób. Palnik jest idealnie dopasowany w te szczeliny w ściankach. Też podstawkę zapinamy i mamy miniaturową kucheneczkę znów. Stawiamy naczynie, może być taki kubeczek albo menażka i mamy już zestaw do gotowania. Całość oczywiście mieści się, tak jak wcześniej pokazałem, w kubku. Zajmuje niewiele miejsca w transporcie. O, i mamy dwa alternatywne sposoby na gotowanie w terenie. Do środka zmieści się jeszcze kilka torebek z herbatą, cukrem czy kawą, to co kto lubi. Dzięki za uwagę. Subskrybujcie nasz kanał, zapraszamy do śledzenia kolejnych naszych nowości. Dzięki.